No proszę, proszę, proszę. A co my żeśmy tutaj trafili? Dzieła sztuki w trójkę. Zaakceptował ogólnie to, z tego co widzę po łupie, to będzie to poziom trudny. Tak, to jest poziom trudny. Widziałem, że zrobił już strażaków na nasz tutaj oto ziomeczek. Także no dobrze, dobrze. Najdroższy salon się wylosował. Dobra, to mamy, mamy wszystko. Jak obstawiacie? Może tak rzućmy na początek, nie? Jako że sam początek jest oczywiście najczęściej oglądaną rzeczą. Jak obstawiacie? Czy nasza dwójka współgraczy podczas tego napadu rzeczywiście poradzi sobie z tym zadaniem? Jeżeli uważacie tak, możecie napisać komentarz i zostawcie łapkę w górę. Jeśli zostawicie przy okazji jeszcze suba, to YouTube poleci ten film dalej, więc będzie więcej osób mogło się dowiedzieć, czy nasi współgracze sobie z tym poradzili. Jednakże bez twojej pomocy to się nie uda. To jest bardzo istotna rzecz, o której często zapominam mówić. Najczęściej po prostu o tym nie mówię, ale no niestety YouTube działa tak, że trzeba wspominać o tej aktywności waszej. Generalnie rzecz biorąc, to są ludzie, co mają sześćdziesiąty level i osiemdziesiąty trzeci. Jedną rzecz muszę tutaj zobaczyć. To jest tutaj chyba było. Rzeczywiście wjeżdżamy jako grupa Zex, no nic się tutaj dziwnego nie wydarzyło, poza tym, że zniknął nasz, to będzie spowolnione, to się wydarzyło. To, co teraz się stało, to akurat było coś dziwnego, to musi, to musi być spowolnione. Ale tam akurat zawsze, jeżeli chodzi o to, znikają zawsze te, no, no kierowca i pasażer. Ale no nie oszukujmy się, to jest błąd z kategorii w sumie nieznaczący. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ten napad, mam nadzieję, że sam pan host nie wybrał oczywiście tutaj e, tych, jak to się nazywa, e, drogiego hakera, że nie wybrał. Mam nadzieję, że wziął tutaj jak najtańszego tak naprawdę, jak e, się dało. Myślę, że w trzy osoby na trzy procent na obrazach to na spokojnie tutaj dalibyśmy radę. No i dobra, wychodzimy. Ja biegnę od razu tutaj na oczywiście schody. Tutaj używamy magicznej sztuczki i przechodzimy. Oni widzę, że olali jednak, że mimo wszystko windę. No dobrze, no jak tak chcecie, to olewamy. No i już przebiegamy szybko do walenia karty. Dostaw nie zrobił, ścieżek patrolowych nie zrobił, wątku kasynowego, w sumie wątku z penthouse'u też nie zrobił. Nie, no, no teraz to se możesz klikać. Ja się nie zdążyłem obrócić nawet. Już był bibu, ale się otworzyło. Niby się wkurzył, ale się otworzyło. Dobra. To jest ogólnie tunel taki, że jedna osoba musi przebiec, a reszta może stać. Ja na przykład sobie mogę postoić, bo to, postać, bo tamten ziomeczek, on nam wszystko już załaduje. Wystarczy, że tylko jedna osoba tutaj przejdzie, kawałeczek. No jeszcze pan host musi się ruszyć. No i proszę. Teleport jest? Jest. No, mogli ci coś powiedzieć, ale jak zawsze nigdy nic nie mówią. Zobaczmy w takim razie, czy nasi tutaj współgracze poradzą sobie z zadaniem otwarcia drzwi. No i my im tutaj muszę się... <laughs> Pewno wiadomo, no będą chcieli, żebym ja tutaj zrobił, ale zobaczymy. Ja będę ten ostatni, co przebiegnie. Tak to bym poszedł raszować do przodu, ale niech oni się zajmą, zobaczymy. No dobra, no poszli otwierać. Mamy najdroższego chyba hakera. Albo mamy Page, albo Aviego. No byłem ostatni. Chciałem dać potencjalnie środek, żeby było jak najwięcej bramek do roboty, ale no niestety tak nie jest. To ja tutaj szybko zdążę otworzyć. Wydaje mi się, że nawet dając im aż takie pole do przodu, no to prawdopodobnie i tak zdążę to otworzyć. Mimo że się trochę pomyliłem i nie wyszło to jak najszybciej. Tak, widzę, pan Host dalej walczy, tamten też dalej walczy. No to są dwa odciski, nie ma co się też mówić, no. Szybko się je robi, jeżeli się wie jak robić, ale mogą nie wiedzieć jak robić, no to wtedy jest problem, nie? Dobra, no ja zdążyłem otworzyć, pan host już wszedł. Tamten ziomek jeszcze walczy. Ja w takim razie zabieram obrazek D. D jak... No i niestety zabrakło mi literki na D. Nie wiem co jak D, więc niech będzie D jak... Zabieram obrazek C w takim razie. C jak... Znowu nie mam dobrego słowa na literkę C. Obrazek ścięty, rozwalony cały tak naprawdę. Kościół na A chyba dalej walczy. Został mi tylko B, ale widzę, że chyba pan Hot niestety pobieg... znaczy zdąży pobiec. No i mamy tutaj dobry przykład gościa. Dał radę otworzyć. Minutę mu to przeszło zajęło, ale brawo, brawo. Dałeś radę Joe K D dwadzieścia trzy. Świetna robota Joe K D. Dałeś radę otworzyć odciski z palców. Pewno znalazłeś sobie na necie, jakie jest rozwiązanie. A są te zrobione? Nie są zrobione, no to okej. No to w sumie najważniejsze zadanie zostało zrobione. Pan ziomek otworzył te drzwi w dwie minuty, no i zdążył zebrać obrazek. To może na trzy procent byśmy nie dali rady, ale nie zmienia to faktu, że no, no, no jest taka szansa. Dawaj ziomek, walimy kartę. Pięknie, udało się. Turi, no i idziemy. Dobra, jako że ogólnie to jest grupa Zex, my możemy przebiec sobie do drzwi. Najprostsze podejście na grupie Zex to jest. Nie ma prostszego tutaj podejścia. Tak naprawdę nic już nas tutaj łatwiejszego nie spotka w tym napadzie na kasyno, tak wam mogę powiedzieć. Tunel rozłączenia. Pana hosta właśnie wyrzuciło w tunelu rozłączenia. Pana hosta rozłączyło w tunelu rozłączenia. Nie spodziewałem się, że to powiem, że coś może nie wyjść w tym napadzie, ale napady są nieprzewidywalne z randomami. Tunel rozłączenia pozbył się pana hosta. Prawdopodobnie wszedł w pierwszą osobę, a to jest rzecz, powiedziałbym, że dla gry niemożliwa. Nie można wchodzić w pierwszą osobę, kiedy robimy napad na kasyno w tym tunelu. Najczęściej się dzieje, jeżeli wchodzi się w pierwszą osobę, to napad się nie udaje. Ale to był napad z kategorii, który tak o pstryknięciem palca powinien był się udać, ale się nie udał, no bo... No bo nie. No dobra, w takim razie nie, nie pozostaje mi nic innego niż spróbować znaleźć sobie jakiegoś nowego, że tak to powiedzmy, napadu. Coś jest tutaj szansa, że może jakiś nowy się wylosuje. Zaraz zobaczymy. Ogólnie to tak zauważyłem, też wam tutaj powiem, razu się rozpoczął, że częściej po zmianach, bo pewno oni tutaj mogli jakieś zmiany takie robić, takim patchem, który się nie pobierał. Na razie mnie jeszcze nie wywaliło w taki sposób, że ja musiałem patrzeć w chmury przez dwie minuty i tyle. Jakby nic więcej się nie działo, nie? Dwie minuty, potem mnie wywalało, potem znowu szukałem czegoś następnego, znowu dwie minuty, znowu mnie wywalało i tak dalej. Ej, mamy username'a tysiąc dwa. Pierwszy raz napad na kasyno. Oczywiście Bookstars, bo co innego mogłoby być. Niech wybiera w takim razie dalej username. Dajesz Username. Co dalej będzie? Lobby pracownicze. Wyjścia w sumie nie ma znaczenia, może wybrać cokolwiek. E, dobra, mamy stroje noc, czyli zrobił jakieś przygotowanie. Nas, to przynajmniej daje nam jakiś taki, powiedzmy, że potencjalną rzecz. No i mamy jeszcze nabywcę. No nabywcę musi wziąć oczywiście tam wysokiego. To jest najlepsze, jakiego może wybrać, bo inne nie mają sensu. Jeśli weźmie cokolwiek innego, no to wybiera źle. Zobaczymy zaraz. Co, średni będzie? Średniego da? To nie ma to sensu, żeby był średni, ale nie jestem w stanie mu tego przekazać. Niby w teorii mogę przez mikrofon mu to powiedzieć. Wiecie, jaką mamy pewność, że ten ziomek ma to włączone? Nie jestem pewny, czy w ogóle, wiecie, to jest rzeczywiście włączone. Każdy ma. Czy musi sobie sam w opcjach to włączyć, żeby w ogóle kogokolwiek słyszeć? Bo może być to domyślnie nawet włączone, więc mogę niby mówić, a nawet do niego to nie dojdzie. Dodatkowo zakupił pojazd do zmyłki, wabik. No, tylko wabik powiedzmy, że z tych rzeczy ma jakikolwiek sens, ale nie jest potrzebny. Obejdzie się bez niego. No i co, tak będziemy czekać do końca? Nic nie klika, że jest gotowy? Dziwne dosyć. Wszystko inne mu powiedzmy, że ładnie wyszło, a tutaj kliknięcie przycisku gotowy już mu nie wyszło. O, tutaj nagle był od razu podgotowy. Dobra, strzelec, y, mamy droższy. Kierowcy, czyli co, to są wszyscy posiadam? Chyba, chyba tak by było. No dobra, e, znowu pędzimy, zapraszamy do furgonetki, zapraszamy, zapraszamy. E, jak obstawiacie, który level ma pan random? Jaki to jest level? Ja strzelam, że mamy do czynienia z poziomem trzydziestym czwartym. sto pierwszy. sto pierwszy poziom. sto pierwszy poziom i robi swój pierwszy napad na kasyno. Dosyć późno, no nie wiem, może wrócił do gry. Też jest taka opcja, no ale ogólnie rzecz biorąc dosyć późnawo. No ale lepiej późno niż wcale. To w sumie najlepszy biznes, o ile tak to możemy nazwać, w G T A Online, jaki może robić. No i dodatkowo level up im wleciał, siedemset trzydziesty drugi, jeszcze osiemnaście leveli do ostatniej nagrody. Dobra, zapraszamy, zapraszamy tutaj. No i dobra, wchodzimy w takim razie. Idziemy sobie. Dobra, dostaw do gena widać, że nie zrobił. Ścieżki patrolowe zrobił, bo wszystkich widać. Kartę dostępu zrobił, to w teorii w sumie można było iść tutaj lepszą drogą, nie trzeba iść do biura Agaty, no ale jak to mówi się, skąd mam to wiedzieć? Jak nie podejdę do drzwi, tego się nie dowiem, ale już wiemy, że ma. Ja w takim razie otwieram tutaj drzwi, a ty tam musisz popatrzeć, jak mi idzie. Dobra, pyk, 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 pyk. Trzy odciski oczywiście, wiadomo, zrobione. Nawet powiedziałbym, że nawet szybko mi poszły te trzy odciski. Dawaj, zapraszamy. Ja tutaj się oczywiście postaram mu też ten dół wyczyścić, jakoś mu tutaj to ogarnąć. Mam w sumie sytuację ułatwioną, bo będę widział, gdzie, co, kto idzie, nie? Bo widzicie, mogę sobie spojrzeć w mapę i zobaczyć, jak tam sytuacja wygląda. I możemy w sumie pobiec. Zapraszamy username. Musisz tylko walnąć kartę i już możemy wchodzić. Tak to se możemy otwierać. Bibu po prostu, bibu. Dobra, teraz już będzie. Dobrze ci idzie. Wchodzimy teraz. Ciekawe, jak będzie ci szło wiercenie. Username jeden zero zero dwa. Czy jak obstawiacie teraz? Czy nasz kochany tutaj pan Hoc radzi sobie potężnym wiertłem? Czy potężne wiertło będzie dla niego zbyt potężnym wiertłem i Tyle w sumie z tego będzie tak naprawdę. Jest na to wielka szansa, że ostatecznie nic z tego nie wyjdzie, ale zaraz zobaczymy. Dobra, zaczynamy w takim razie wierconko. To jest bardzo trudna sprawa, no słuchajcie, trzeba myszką pokontrolować to, jak będzie nam szło wiercenie. Żeby nie za mocno, nie za bardzo. Przepalił już wiertło, więc mu nie wyszło. No już drugi raz pod razu. No już trzy razy, to takim tempem to nie otworzy tego szybko. A znowu zaciął wiertło, cztery razy. No i ja już skończyłem. Piąty raz zaciął wiertło. Dawaj username, poradzisz sobie. Szósty raz. No trudno się wylosowało z tym wiertłem. Pamiętam, że kiedyś nagrywałem nawet poradnik, jak wiercić w kasynie, nie? Dziesiąty. Tak naprawdę, jak to też wiercić, jak hakować przy okazji, to bo to film się nazywał jak hakować dwie sekundy, jedenasty. To ja też tam przy okazji właśnie nagrałem, jak się wierci te drzwi na padzie i na myszce, jak to się robi, dwunasty raz. Jak to się robi, może akurat przez przypadek trafi, że tak to powiedzmy, na ten film. Zostawił mi to dwanaście razy, nie dał rady, niech zrobi ten drugi. No bo mi napisał, nie? Ale zgaduję, że nawet gdyby chciał, to nawet nie może, bo nie ma takiej możliwości. E, dwa zamki rozwiercone, wszystko sam tutaj zrobiłem, to oczywiście też będę mu tutaj otwierał. E, zobaczymy oczywiście, jak to się w środku ułożyło, jakie mamy rozstawienie. E, trzy wózki będą na środku, dobrze. Czy mamy otwarte tutaj? Mamy otwarte. No to w takim razie siedem procent haker jest, to tylko ja E, E D otwieram i na tym koniec. I zbieram, będę zbierał z nim. No i zaczął oczywiście od zbierania na C. Pewno zgaduję, że wy już widzowie wiecie, że oczywiście nie zbiera się o C. Taki, w sensie tego wózka, co jest na środku, chodzi o to. To jest najbliższy wózek do wyjścia, go się zostawia na sam koniec. Środek zostawiamy na sam koniec. Dlaczego zostawiamy środek na sam koniec? To bardzo prosta sprawa, bo od środka mamy jak najbliżej do drzwi. Tak naprawdę jest najbliżej do drzwi, dlatego środek jest na sam koniec i pierw zbieramy wszystkie inne pozostałe. Czyli w tym wypadku on akurat mógł pójść otwierać sobie, znaczy otwierać, zabrać sobie H. Ja zgaduję, że on pobiegnie do mnie tutaj na D, tam gdzie weźmie mi E, ja będę biegł na to H. Ale my czasowo się nie wyrobimy na więcej, więc nie będę więcej nam tutaj otwierał. Zwyczajnie szkoda będzie czasu naszego, bo mamy jeszcze do zabrania tutaj wózki. O, jednak zostawił mi to E, bardzo dobrze. No i ja zabieram E i na tym jest koniec. Jak coś, to pamiętajcie, taki wózek zbieram trzydzieści sekund około, także tutaj akurat no nie ma innej opcji, żeby jakoś się wyrobić. Niby w teorii tam można byłoby próbować jeszcze fy, coś zebrać, ale to już jest takie, naprawdę już walka byłaby i to niezła z czasem. Olał zbieranie B. Nie wiem tam, co on to, to, to robi. Co ty, kurde, ziomek robisz? H masz, H nie wziąłeś. Tak to, to co możemy. No i dobra, teraz będzie dobre pytanie. Czy ziomek oczywiście będzie wiedział, że musi odpuścić? Ponieważ kiedy będzie wycho- będziemy wychodzić z alarmem, my nie jesteśmy w stanie zrobić napadu na kasyno, to od razu wam już tutaj mówię. Nie mamy żadnej broni. On y, już nie zdąży wyjść. Jakimś cudem wyszedł.
Ale tutaj gra chyba go uratowała bardziej. Ale widzę, że username nie wie, że w tej grze, żeby chodzić szybciej, trzeba skakać. Teraz to jest bebop, to, to teraz to nawet nie ma co. Postać musi się wkurzyć. Dopiero teraz możemy działać. Mówię, pewno by mi napisał, gdyby kurde był dostępny czat w tej nowej wersji, ale niestety nie ma czatu. Mówić też nie mówi. Mówię, domyślnie pewno to jest wyłączone, zgaduję. Ogólnie to nie poszło nam najlepiej, nawet jeżeli chodzi o zbieranie tego dziennego utargu. Poszło nam rzeczywiście, yy, no to słabo, no co ja będę mówił, słabo poszło, nie poszło najlepiej. Tu walimy, no i tamtego też walimy. No i oczywiście tutaj idę na schody, no i przebiegamy. O, bum. No i dobra, tu nie przejdziemy. Mam nadzieję, że ziomek oczywiście tutaj sam ogarnie. Dawaj, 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 dawaj. Biegnie za mną, więc daje radę, na to wychodzi. Nadrabia, powiedzmy, że tempo. Tu, tu ja się przebieram. On nie ogarnął, gdzie jest w ogóle strój. Po, po co tu do mnie idziesz? Jeszcze się zaciąłem. Ale dobra, dał radę bez stroju przejść. To też chcę wam powiedzieć. Ja mam strój, ale on nie ma stroju. Ogólnie to się bierze tutaj ten strój. No, czyli on zrobił, ale nawet go nie wziął. Pozwala na ten mały fragment przejść bez alarmu. Ale my tu nie będziemy i tak mieli elity, bo alarmu nie mamy, ale elity raczej nie będzie, bo długo mu szło wiercenie. Za długo bym nawet rzekł. Nie wiem, zobaczymy, czy będzie za mną powtarzał, że tak to powiedzmy. No dobra, powtarza za mną. Jak się powiedzmy przytulamy do stadionu, wtedy nas nie gonią. Tutaj... Chodź ty, username. Jak coś pamiętajcie, on też wziął średniego kupca, więc y, kupiec bierze pięć procent z tego łupu. Bardzo mało ogólnie zarobi za ten napad. Dobra, czy jest helikopter? Nie ma helikopteru ogólnie. Nie zrespił się. Dobra, teraz się pojawi? Jak odjadę taki kawałeczek? Tak, teraz już mamy helikopter. Dobra, zobaczmy, czy ziomek będzie umiał wyjść z samochodu i zobaczy, że po coś tu się wchodzi. Tak, widzi, że po coś tutaj idziemy. Dlatego nie ma sensu brania innego kupca nawet. Nawet gdyby to miało jakiekolwiek stratę. To tutaj nie ma żadnej straty, to się nie opłaca kompletnie. Idziemy po helikopter, którym od razu do niego dotrzemy, przy okazji zgubimy pościg. Dobra, no ja już mam helikopter. Username sobie poradził. Wiele randomów ma problem z tym, żeby tu w ogóle wejść, także no już trzeba mu pogratulować rzeczywiście, że sobie poradził. To nie pozostało nic innego niż po prostu lecieć. Dobra, może przydałoby się nie wlatywać w wizję policji, żeby chociaż zacząć już ich gubić. To jest praktycznie przy ziemi i wymijam praktycznie wszystkich, wszystko. Przez to, że wabik jest, to bardzo szybko zminą te gwiazdki. Tu mamy tylko trzy. No ale rzecz biorąc, raczej on sam sobie tutaj trochę zaszkodził, wybierając takiego kupca, ale pewno zgaduję, że on nie, nie wie, co to jest, pewno to jest poziom trudności, tak se pomyślał. Patrząc też po układzie, no to na pewno nie wiedział, co to jest, co on w ogóle robi. Tu już pode mną jest ten kupiec, ja Ja to już tutaj pamiętam, nie? No, jesteśmy, on zabiera mi torbę, albo bardziej mu zabiera torbę. No i na tym się to kończy. Napad zaliczono, platynę dostał. No tak, zasłużona platyna. dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy do podziału, ja dostaję sto pięćdziesiąt tysięcy. Prawie elita. O dziwo. Chociaż gdyby nawet była ta elita, to i tak bym w to nie uwierzył, że jakimś cudem się udało. To prawie elita była. Prawie, prawie, ale no i tak zabrakło. Ciekaw jestem zawsze, co, co muszą sobie myśleć ci randomy, nie? Kiedy wykonuje się ich ten ich pierwszy napad i oni na przykład widzą taką kwotę na swoim koncie, jak właśnie te. No tutaj powiedzmy, że miał może z osiemset tysięcy na swoje konto dostał za pierwszy napad. On sobie musiał pomyśleć, robiąc te wszystkie przygotowania, czy że to ma sens, czy to, że nie ma sensu w ogóle. To jest właśnie dobre pytanie. osiemset, nawet nie pięćdziesiąt tysięcy, tylko osiemset czternaście dostał. No, no niewiele to jest, no trzeba to wprost przyznać, no niewiele, ale nie było za to restartów. Siadło praktycznie rzecz biorąc za pierwszym razem. W sumie tak to można powiedzieć, że siadło za pierwszym razem, także ja osobiście uważam, że wynik jest dobry, nie? Jest rzeczywiście dobry. No ale dobre zastanowienie, co on sam sobie rzeczywiście uważa na temat tego wyniku, czy to dobre, czy niedobre, czy że nie ma to tak, że to dobre, czy niedobre. No, no, no nie wiem, to akurat przyznam szczerze, że ciężko jest mi się wypowiedzieć, bo nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. Czemu tu jakieś dwa boty przede mną leżą i randoma nie ma? Co to w ogóle jest? A, to są te boty. Jak ktoś sprzedaje auto. Z chwilę ich nie rozpoznałem, no to może rzeczywiście ktoś tu auto, kurde, sprzedaje na sesji. No a pana hosta jak było, tak go gdzieś wyrzuciło. Zdarza się i tak. No dobra, w każdym razie to byłoby na tyle i do następnego, cześć.